Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywna. Witamy znowu jaki znak? Już tu się męska energia napcha, to ją położymy. Lwa. Czy on się do nas odezwie, kiedy to będzie? I czy ona się do nas odezwie i kiedy to będzie? Mhm. O kurczę, lewki. Aż jeszcze jedno chyba kartę położę, ponieważ u męskiej, e, przepraszam, u damskiej, u damskich kobietek z, ze znaku lew, lwy, jest takie zakończenie jakiegoś rozdziału, zakończenie, rozpoczęcie nowego lub po prostu jakaś kłótnia, może jakaś sprzeczka, będziecie coś wyjaśniać, ale wisielec do góry nogami przeważnie jest rozstanie, zakończenie lub się rozstaliście i myślicie nad tą sytuacją, zaraz zobaczymy. Pytacie, czy się te osoby do Was odezwą. Zaczynamy w takim razie, mężczyźni, od energii żeńskiej. Może, czyli jesteście pewnie w jakiejś kłótni, rozstaliście się i po prostu kobietki wyciąg- myślą, czy się odezwać, i jest znak może, tak? I mężczyźni stwierdzają, że się do Was odezwą. Świetnie. W ogóle nogami, kurczę. Ciekawe. Kiedy to będzie? Może się odezwę, drodzy mężczyźni, do Was za parę miesięcy. No, sam znak mówi, że jest na Was zła i coś nabroiliście faceci. I coś było zakończone lub będzie, lub może nawet jest, lub coś wisi w powietrzu, niewyjaśnione. I wy stwierdzacie, że odezwiecie się za parę lat. No nie przesadzajmy, no może za tydzień, za dwa. Wyjaśnijcie sobie to po prostu, kochani, bo to jest bez sensu. Jeżeli coś takiego jest. Dobra, do zobaczenia.